Cześć, witam Was, moi drodzy, serdecznie. Czy Wy w ogóle wiecie, moi drodzy, jak trudno odmówić sobie takiego ulubionego jedzenia, którego lubi się jeść? Ja o tym wiem, ponieważ też jestem tego świadom. Ponieważ jest to trudne, lubię wiele rzeczy jeść. Przepraszam Was za to, że tak dyszę, ale przed chwilą próbowałem wykonać jakieś ćwiczenia. Próbowałem przynajmniej jakieś ćwiczenia wykonać. Takie minimalne, tak? Takie na rozruszenie. No w zasadzie tak, to było w zasadzie ćwiczenie na rozruszenie, żeby trochę rozruszyć ciało. Może coś z tego będzie. Niemniej jednak, moi drodzy, kiedy lubicie coś jeść, to zawsze kiedy na poczet zdrowia i jakiejś diety musicie sobie tego odmówić, to jest to ciężkie, to jest to ciężkie. Jak na przykład lubicie jeść pizzę, to kiedy macie to sobie tego odmówić, to co? Jest wam łatwo czy nie? Bo założę się, że wam wcale nie jest tak łatwo odmawiać sobie coś, co lubicie jeść. Ja na przykład, moi drodzy, lubię zjeść pizzę, nie powiem. Lubię zjeść czasem pizzę, ale jest to trudne, by sobie tego odmówić. To niestety muszę trochę popracować nad sobą, ponieważ trochę ostatnio sobie za dużo pozwoliłem, no mówiąc tak kolokwialnie. Moi drodzy, jest to trudne, tak, dlatego że człowiek lubi jeść, ponieważ nasz mózg tak reaguje na dopaminę, tak? Ponieważ nasz mózg odczuwa każdą przyjemność, która de facto ma podłoże ewolucyjne. To nieważne, czy to mówimy o jedzeniu, czy to mówimy o jedzeniu, tak? Czy to mówimy o odżywianiu się, czy o reprodukcji. Nasz mózg jest tak skonstruowany i nic na to się nie poradzi, że człowiekowi bardzo trudno jest sobie pewnych rzeczy odmówić. Jeśli chodzi o jedzenie, bo to o tym właśnie jest ten film, bardzo trudno sobie pewnych rzeczy odmówić. Ale uwierzcie mi, że czasem warto. Jest to ciężkie i pewnie bardzo często poniesiecie w tej kategorii porażkę, bo to jest normalne. Jak na przykład, nie wiem, macie silną ochotę, by zjeść tego cukierka. Macie silną ochotę, by zjeść tego cukierka, to wtedy wierzcie mi, że wtedy jest bardzo trudno sobie odmówić. Ale warto.
Tak trochę mówię na początku wyższe, bo próbowałem coś poćwiczyć, ale wiecie, to warto tym się zająć. Warto zająć się kwestią swojej formy i swojego zdrowia. Jeśli to o mnie chodzi, to była tyle. Pa, pa.